Każdy ma jakieś niezapomniane wspomnienie na schodach, inni, ja. Kiedy nie chcesz gdzieś iść, ale też nie chcesz odmawiać, to jesteśmy wstępnie umówieni. Nikt, faceci w losowym momencie. Nikt, ale naprawdę nikt, sąsiedzi z góry. Ten jeden kumpel z miłością swojego życia. Kiedy twój samochód zaczyna wydawać dźwięki, które brzmią bardzo drogo. Nie mogę iść teraz na urlop, mam kluczowe znaczenie dla firmy. Kiedy jesteście po trzydziestce i postanowiliście zorganizować imprezkę. Moja była napisała do mnie, możesz usunąć ten numer, odpisałem jej, z kim mam przyjemność. Babcia nie opowiada za dużo o tym, co robiła za młodu, ale kasę podaje jak dealer. Zaczynam się martwić, moje Rottweilery nie rosną już od pięciu miesięcy. Kiedy ktoś pyta, ile zarabiam na rękę. Najlepsza terapia na stres, depresję i bezsenność. Rodzina, dlaczego nie przyjmujesz nas do znajomych na Facebooku? Profile mojej rodziny na Facebooku. Jakie masz plany na weekend? Ja? Gdy zrobiłeś sobie za mocną kawę. Nauczyciel wspomina cokolwiek o trądziku, cała klasa. Gdy ktoś mówi ci sekret, który już znałeś, ale musisz udawać zaskoczonego. Gdy wygooglowałaś toksyczne zachowania i znalazłaś opis siebie, a nie jego. trzydzieści minut po tym, jak cię pochowają. Co dzieje się w Disney, zostaje w Disney. Kiedy powiedziałeś coś głupiego i teraz myślenie o tym prześladuje cię przez cały dzień. Nie znam nikogo, kto choć raz w życiu nie zjadł kawałka papierka od krówki. Kiedy śpieszysz się wracając do domu na złamanie karku, żeby zdążyć położyć się na kanapie i nic nie robić. Kiedy ktoś mi mówi, żebym była spokojna zaraz po tym, jak mnie zdenerwował. Powiem swoim wnukom, że kiedyś tymi przewodami dostarczano do lodówki ketchup, majonez i musztardę. Nie wiem, czy to ugotować, czy zapytać, co się stało. Kiedy nienawidzisz ludzi.
Gdy wracasz do pracy po krótkim urlopie. Ja na sprawdzianie, ja pięć minut przed sprawdzianem. Ja, kiedy nauczyciel patrzy na mnie podczas pisania sprawdzianu. Kiedy mówią ci, że święta to czas spokoju, a ty próbujesz zorganizować rodzinne spotkanie dla dwudziestu osób. Kiedy tak bardzo nienawidzisz swojej pracy, że chodzisz do kibla, żeby trochę od niej odpocząć. Kiedy chcecie się rozstać, ale wiecie, że z jednej pensji żadne z was nie wyżyje. Gdy jesteś ateistą i przez przypadek powiedziałeś o Matko Boska zamiast o Nauko Boska. Mój komentarz. Ja nie jestem głodny, moja babcia. Kiedy na owocowy wtorek rzucają same jabłka, ja, muszka owocówka. Kiedy jednego dnia muszę zrobić zakupy i obiad. Stawianie słupków idzie im świetnie. Pytanie, jak wyjadą? Gdy próbujesz się zdrzemnąć, ale dentysta co chwilę cię budzi odgłosem wiertła. Na mocy nadanych praw ogłaszam was parą. Cebulki włosów na zakołach, cebulki włosów na dupie. Jaki masz talent? Ja, godzina trzynasta, godzina trzynasta dziesięć, ja mam na odwrót. Zgadnij C O, C O, no musisz zgadnąć. Chory Polak, starter pack. Kiedy nie masz hajsu, na prezent dla niego. Ja nad wodą, zaraz wejdę, tylko się przyzwyczaję. Introwertyzm, kiedy nikogo nie potrzebujesz, ale czasami potrzebujesz tak troszeczkę. Gdy widzę, jak ktoś kto za mapą mnie odebrał już swoje zamówienie. Kiedy idziesz spać, bo jesteś senny, ale jak tylko się położysz, to senność jakimś cudem przechodzi. Kiedy próbujesz wyciągnąć introwertyka na imprezkę, jestem bardzo zajęty, mam kolację o dziewiętnastej. Sam na sam ze sobą, nie mogę tego odwołać. Kiedyś nie uwierzyłbym, że jestem w stanie wstać o szóstej rano i iść biegać, dzisiaj dalej w to nie wierzę. Mój telefon, gdy siedzę w domu i nie wychodzę, mój telefon, gdy jestem poza domem. Uczestnik talent show urodziłem się, gdy byłem dzieckiem, jurorzy. Kiedy tylko chciałeś wyrzucić z siebie kilka rzeczy, które leżały ci na wątrobie, ale zamiast tego wylałeś z siebie dwadzieścia dziewięć lat tłumionej złości i teraz każdy płacze.
Ktoś hej, jestem w twoim mieście, ja, ok, baw się dobrze. Zasada pięć sekund nie działa, kiedy masz dwusekundowego psa. Jak nastrój, wyspałeś się? Ja? Ja muszę zacząć zdrowo się odżywiać, moje drugie ja dołóż jeszcze majonezu. Kiedyś się w niej myłeś, teraz do niej żygasz, a na święta matka zrobi w niej sałatkę. Goście dobra, zbieramy się, ja. Kiedy ukroisz sobie kawałek sernika i okaże się, że w środku są rodzynki. Jak babcia spakuje jedzenie, to jakby wsiąść w wehikuł czasu. Ja próbuję otworzyć tę wyjątkową szufladę w kuchni, ubijacz do ziemniaków, wykup pakiet premium, aby uzyskać pełny dostęp do zawartości szuflady. Nie radzisz sobie z wychowaniem dzieci? Wyobraź sobie, że to nie twoje. Każdy wie, jak wychowywać cudze. Introwertyk, kiedy drzwi windy zamkną się, zanim ktoś jeszcze zdąży wejść. Jestem ciekawa, jak skończyło się to małżeństwo. Te koty grzeją ci wodę w rurach, żebyś miał ciepły prysznic, a ty nawet nie znasz ich imion. Ten moment, kiedy myślisz o tym, że w uj za dużo myślisz. Ja muszę w końcu zacząć chodzić wcześniej spać, również ja o trzeciej w nocy. Napisz sen, jak oglądnąłeś do końca.